Moi drodzy, mimo że wyglądamy jak studenci pierwszego roku medycyny, to dziś nie poznajemy życia uniwersytetu, tylko tych osób, które już lata pracy i doświadczenia mają za sobą i z punktu widzenia zamówieniowego, i chcemy Wam dziś pokazać na przykładzie 107 Wojskowego Szpitala w Wałczu życie od drugiej strony, jak wygląda od kuchni praca w zamówieniach w szpitalu, ale też życie codzienne i trud związany z utrzymaniem zdrowia i życia pacjentów. Zapraszam. Drodzy, już nie w fartuchach, już nie na bloku operacyjnym, tylko w centrum dowodzenia, ale zamówieniami. I jest nadal ze mną Paulina, która odpowiada za zamówienia prowadzone z imienia 107 Szpitala Wojskowego. Czy wszystko się zgadza?
Wszystko się zgadza, jak do tej pory.
Paulino, jak wyglądała twoja historia zamówieniowa? Skąd przywędrowałaś do tego szpitala? Czy to jest pierwszy szpital twojej historii i kadencji, czy ta historia zamówieniowa już skręcała w stronę zamówień medycznych, szeroko rozumianych?
Zamówieniami publicznymi i zamówieniami medycznymi, bo cały czas mam do czynienia z branżą medyczną, zajmuję się od 2013 roku. Wcześniej pracowałam w szpitalu powiatowym w Złotowie, w 107 szpitalu w Wałczu. Jestem zatrudniona od maja 2020 roku, a od listopada 2020 mam przyjemność pełnić funkcję kierownika działu zamówień publicznych.
107 wojskowy, ale ten szpital nie jest otwarty tylko i wyłącznie na pacjentów, którzy są czynnymi wojskowymi, czy w rezerwie, albo dla ich rodzin dedykowanym, tylko rozumiem, że funkcjonujecie na co dzień jako szpital dla okolicznych mieszkańców i każdy, kto znajdzie się w potrzebie, a jest dość blisko Was obecnie, tak?
Dokładnie tak, niech nie zmyli Państwa nazwa 107 Szpital Wojskowy, bowiem z naszych usług mogą korzystać zarówno wojskowi, czynni żołnierze, jak i cywile czy mieszkańcy tak naprawdę całej Rzeczypospolitej.
Paulino, czy mogłabyś przybliżyć nam charakterystykę tych zamówień związanych ze służbą zdrowia, bo istnieje na rynku takie przekonanie i wręcz Taka maksyma, kto przynajmniej jeden rok budżetowy w zamówieniach publicznych w szpitalu przetrwał, tego z rekrutacji, z konkursu trzeba brać w ciemno. Z czego wynika takie przekonanie, jak myślisz?
Zgadzam się z Tobą, Adamie. Rzeczywiście zamówienia szpitalne są bardzo specyficznymi zamówieniami i spotkałam się również z takim stwierdzeniem, że jeżeli ktoś chce nauczyć się zamówień publicznych, to powinien zacząć od tych szpitalnych. Dlaczego? Mamy do czynienia w ciągu roku budżetowego z wszystkimi rodzajami zamówień, od robót budowlanych po dostawy oraz usługi, w szczególności z dostawami wszelakiego rodzaju sprzętu medycznego, sprzętu jednorazowego, wielorazowego użytku, czyli typowo sprzętu takiego specyficznego. W ciągu roku przeprowadzamy około 100 postępowań przetargowych i tutaj mówimy o tych postępowaniach, które są przeprowadzane w oparciu o ustawę Prawo zamówień publicznych. W tych największych postępowaniach dochodzi nawet do około 100 pakietów, które są dalej podzielone jeszcze na pozycje, więc mówimy tutaj o bardzo dużej liczbie. Ponadto w takich postępowaniach mamy niejednokrotnie do czynienia z liczbą ofert opiewającą wokół liczby od 50 do 60.
Szpital w Wałczu otrzymał akredytację. Teraz czekamy na ponowną komisję z Centrum Monitorowania Jakości i znowu poddamy się dobrowolnie weryfikacji standardów akredytacyjnych. Jest tych standardów 15, z których każdy od działalności medycznej, niemedycznej, między innymi też zamówień publicznych. Jesteśmy weryfikowani i sprawdzani pod kątem wszystkich procedur, które głównie dotyczą zakresu opieki nad pacjentem.
Witam, jestem kierownikiem bloku operacyjnego w Wałczu w 107 Szpitalu Wojskowym. Mamy do zaoferowania 4 sale operacyjne, na których zakres zabiegów obejmuje ortopedię, chirurgię, neurochirurgię, ginekologię. Każdy, który do nas przyjeżdża, może czuć się bezpiecznie i pewnie, bo zespół, który tutaj pracuje, jest przeszkolony w zakresie zabiegów operacyjnych. Chodzi tutaj głównie o instrumentariuszki, lekarzy specjalistów, pielęgniarki anestezjologiczne, personel dodatkowy sprzątający. Razem z oddziałową Asią Bronowicką pilnujemy tutaj codziennie pracy na bloku, aby wszystko poszło według planu, co każdy lubi. Zachęcamy, zapraszamy do przeglądania strony z zakresu zabiegów, które tutaj są wykonywane. Nadmienię, że inwestycja aktualnego tutaj bloku operacyjnego rozpoczęła się 6 lat temu i od 6 lat pracujemy w nowej części szpitala. Jest to budynek W nowoczesnej architekturze, z salami operacyjnymi, które są wyposażone w sprzęt najwyższej jakości i standardach europejskich i nie tylko. Także zachęcamy, zapraszamy do korzystania z naszych usług.
Poprzez pracę całego zespołu medyków, lekarzy, pielęgniarki uzyskaliśmy certyfikat Szpital bez bólu Polskiego Towarzystwa Leczenia Bólu. Pan komendant osobiście pojechał do Krakowa. Tam oczywiście wszyscy profesorowie znani, którzy mają wiedzę na temat leczenia bólu, zweryfikowali naszą dokumentację i ocenę bólu u pacjentów w chorobach przewlekłych, bólu pooperacyjnego. Uzyskaliśmy we wrześniu certyfikat Szpital bez bólu Polskiego Towarzystwa Leczenia Bólu. Pacjenci są tak zaopiekowani poprzez codzienną ocenę monitorowania bólu od małych dzieci, czyli noworodków, po osoby w średnim i już podeszłym wieku. Dzięki temu pacjent czuje się bezpieczniej, bo wiadomo, że ból wpływa bardzo na szybszy powrót do zdrowia. Naszą dewizą jest: dbaj o tego pacjenta tak, jak ty byś miał znaleźć się w każdej chwili na łóżku szpitalnym.
Każda pielęgniarka czy też pielęgniarz, mam dwóch pielęgniarzy u siebie na oddziale, no zgodzi się z tym, że zawód jest ciężki, ale niesienie pomocy innemu człowiekowi to jest takie no szczytne i tutaj każdy z serducha przychodzi do tej pracy. Pracuję w szpitalu już 32 lata, wcześniej jako pielęgniarka odcinkowa na zmianach, później przeszłam na jedną zmianę. Zajmowałam się edukacją pacjentów chorych na cukrzycę i byłam pielęgniarką zabiegową. Pracuję, tak jak już wspomniałam, 32 lata. Dlaczego pracuję? No, myślę, że lubię tą swoją pracę. Gdzieś tam wcześniej próbowałam studiować inne kierunki, żeby zrezygnować z pracy pielęgniarki, bo jakieś tam wypalenie pojawiło się, ale później po zastanowieniu jednak nie umiałabym pracować gdzieś indziej. A na tym oddziale pracuję tak długo, dlatego że jest bardzo fajna atmosfera i tutaj tworzymy taki bardzo fajny team z pielęgniarkami, z lekarzami, z całym personelem pomocniczym. No i myślę, że ciężko by mi było zostawić tych ludzi i odejść gdzieś indziej. Praca jest ciężka, bo oddział chorób wewnętrznych jest bardzo ciężkim oddziałem. Mamy tu przekrój różnych pacjentów. Są to pacjenci od powiedzmy tam 30 roku życia do 95 roku życia. Są to pacjenci z jakimiś demencjami, z depresjami, z chorobami psychicznymi, ale lubię tych swoich pacjentów, lubię nieść im pomoc.
dbać o nich i przekazywać swoją wiedzę, którą pozyskałam przez te lata swojej pracy i kończąc po drodze jakieś tam studia, szkoły podyplomowe.
Praca w zamówieniach publicznych to też współpraca wewnątrz danej instytucji czy jednostki, jaką może być szpital w waszym przypadku. Powiedz proszę, jak poradziliście sobie z poukładaniem tych ścieżek wewnętrznych, jeżeli chodzi o kontakt z merytorycznymi zamawiającymi, czy to będzie oddziałowa, czy to będzie lekarz, czy macie jakiś na to swój sposób, żeby tą komunikację polepszyć na co dzień?
Na co dzień współpracujemy z 4 komórkami zakupowymi, czyli to jest laboratorium, dział logistyki, apteka szpitalna oraz dział IT. Na co dzień wygląda to tak, że kierownik danej komórki merytorycznej składa wniosek do działu zamówień publicznych o wszczęcie danego postępowania. I tak jak wspomniałam wcześniej, to są to zakupy z zakresu produktów, wyrobów medycznych, działka IT, logistyka, czyli sprzęt medyczny, aparatura medyczna oraz laboratorium. Tutaj mamy do czynienia z odczynnikami, z dzierżawą sprzętu. Współpracujemy również z tymi osobami na etapie prowadzonego postępowania, czyli te osoby są odpowiedzialne za chociażby udzielanie odpowiedzi na zadawane pytania przez wykonawców.
Przed nagraniem opowiadałaś mi o ostatnich waszych dostawach w ilości 3 sztuk, to już podpowiadam, o które postępowanie chodzi, ale też zakończyliście niedawno i dokonaliście odbioru dość dużej inwestycji na terenie szpitala. Z punktu widzenia zamówień, powiedz, co to były za postępowania i dlaczego one były tak istotne z punktu widzenia właśnie 107 Szpitala Wojskowego.
W ostatnim okresie szpital może pochwalić się szczególnie ważnym dla nas zakupem. To jest zakupem 3 ambulansów sanitarnych. Zakup opiewał na kwotę około 1 300 000 złotych i udało się to dzięki dotacji celowej, czyli umowy podpisanej z Ministerstwem Obrony Narodowej. Również dużą, ważną z punktu widzenia działalności szpitala w ostatnim czasie inwestycją był remont oddziału wewnętrznego opiewający na kwotę około 3 milionów złotych.
Jestem pielęgniarką oddziałową oddziału chorób wewnętrznych. Koszty inwestycji to jest około 3 milionów złotych. Wyremontowane były wszystkie sale chorych, gabinety zabiegowe, łazienki, elektryka była położona nowa, podłączenia do sieci informatycznej, w każdym pomieszczeniu jest dostęp do sieci. No, ze sprzętu pozyskaliśmy na pewno dezynfekatory, które ułatwią pracę paniom opiekunkom i paniom sprzątającym, które no, muszą nadzorować czystość, że tak powiem, basenów, kaczek, które są w użyciu dla pacjentów. No, ze sprzętu cały monitoring, który jest w gabinecie, na sali intensywnego nadzoru medycznego. Na pewno to, że w każdej sali mamy te panele z próżnią i z tlenem, jest pozytywną, że tak powiem, częścią tego remontu, ponieważ pielęgniarkom skraca to czas dojścia do pacjenta i podłączenia tlenu, szczególnie u pacjenta, którego przyjmujemy z ciężkimi obturacyjnymi chorobami płuc, z astmą oskrzelową. Po prostu ten pacjent ma szybciej podłączony tlen, tak? Bo nie musi pielęgniarka biec po butlę z tlenem, ciężką butlę, bo no, ktoś, kto nie ma pojęcia, to nie zdaje sobie sprawy, że taką butlę przewieźć, to trzeba naprawdę dużo siły użyć. Więc tutaj to jest duże, naprawdę duże ułatwienie dla mojego personelu, no i dla pacjenta, bo pacjent szybciej ma, że tak powiem, dostęp do pomocy, tak, do tlenu.
Przy tak specyficznych zamówieniach, jakimi są zamówienia szpitalne, bardzo fajnie jakość naszej pracy i sprawność wykonywanych na co dzień przez nas obowiązków podniosła platforma zakupowa, która przede wszystkim pokazała nam to, że ten rynek odbiorców i wykonawców, jeżeli chodzi o rynek zamówień publicznych, jest bardzo szeroki. I myślę, że to jest kwestia, która dotyczy niejedynego zamawiającego, ponieważ zanim została wdrożona platforma zakupowa, średnia ilość ofert opiewała w liczbie około 1, 2, maksymalnie 3, natomiast postępowania elektroniczne przeprowadzane za pomocą platformy zakupowej pokazały, że ta ilość ofert na co dzień może być znacznie większa, co podnosi konkurencyjność i przekłada się na lepsze efekty ekonomiczne, jeżeli chodzi o procedury zakupowe. Zanim zdecydowaliśmy się na komercyjne rozwiązanie, jeżeli chodzi o przeprowadzanie postępowań elektronicznych, nasza praca wyglądała w ten sposób, że w postępowaniach tych szczególnie, gdzie mieliśmy do czynienia z dużą ilością pakietów oraz pozycji, moment czy proces odszyfrowywania ofert był procesem bardzo czasochłonnym. Przy ilości około 50-60 ofert składanych w jednym postępowaniu samo odszyfrowywanie potrafiło trwać nawet do kilku godzin. Natomiast platforma komercyjna umożliwiła nam skrócenie tego czasu do zaledwie kilku sekund, jeżeli chodzi o moment odszyfrowywania ofert. Największym plusem jest to, że ci wykonawcy są, co też było taką moją obawą na początku, jeżeli chodzi o rozwiązanie czy korzystanie z platformy zakupowej, jest fakt taki, że wykonawcy są do korzystania z takiego narzędzia przyzwyczajeni i widać, że ta baza wykonawców jest bardzo duża i samo składanie ofert jest dosyć sprawne, bo rzadko kiedy spotykamy się z jakimiś problemami technicznymi, czy chociażby kontaktem ze strony wykonawców, że mają z czymś problem, że jest to dla nich skomplikowane.
Trzeci odcinek z serii Nasi Klienci, trzecie spotkanie i kolejna dla nas okoliczność, żebyśmy mieli okazję, za co bardzo serdecznie dziękuję, zobaczyć to, co dotychczas było tylko adresem strony www czy stroną prowadzonego postępowania, jak fizycznie to zamówienie przełożyło się, tym razem akurat patrząc na specyfikę szpitala, zarówno na komfort pracy samych zamawiających czy pracowników szpitala, którzy się troszczą właśnie o dobro pacjentów, a te zamówienia również przyczyniły się w sposób bezapelacyjny do tego, jak pacjenci w 107 Szpitalu Wojskowym się czują, za co bardzo serdecznie dziękuję za super organizację, za postawienie połowy szpitala wręcz na dzisiejszą okoliczność z przyczyny naszego przyjazdu i czegoś życzyć, Paulina, na kolejne miesiące albo i lata współpracy.
Sprawnie przeprowadzonych postępowań przetargowych, przede wszystkim efektywnej komunikacji pomiędzy współpracownikami, przede wszystkim między komórką działem zamówień publicznych a komórkami merytorycznymi. No i żeby nasza praca przekładała się przede wszystkim na dobro pacjenta, ponieważ nie zapominajmy, że to pacjent jest tutaj w tym wszystkim najważniejszy.
Ja rekomenduję, że dziś Goszcząc w 107 Szpitalu Wojskowym, to podejście było widoczne i było wyczuwalne. I moi drodzy, zapraszam w tym miejscu na kolejny odcinek. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję czy komentarz pod filmem. Dziękujemy.
Dziękujemy.